Szanowni Państwo, za nami pierwsza edycja projektu Centrum Mistrzostwa Informatycznego. W trakcie ostatniego roku mogliśmy zauważyć niezwykle duże zainteresowanie ogólnopolską inicjatywą na rzecz rozwoju kompetencji cyfrowych wśród osób prowadzących kółka informatyczne w ramach Centrum Mistrzostwa Informatycznego, jak również uczniów w nich uczestniczących. Inwestycja w rozwój młodych talentów informatycznych nie byłaby możliwa bez Państwa zaangażowania jako nauczycieli i edukatorów. Tym bardziej wyrażamy głębokie zadowolenie z faktu, że znaczna część Państwa ponownie złożyła aplikację o grant, kontynuując swoją przygodę. Niezmiernie cieszy nas również fakt, że pojawiły się zupełnie nowe osoby, które zechciały dołączyć do projektu.
Mamy pracownię informatyczną, mamy jakby możliwość zrealizowania tego grantu u nas. Mamy też chętne dzieci. Wiemy też, że informatyka to jest przyszłość.
Zdecydowałam się na ten projekt, ponieważ w mojej szkole jest wielu bardzo zdolnych uczniów.
Dlatego, że chciałam, aby w mojej szkole dzieci miały jakieś dodatkowe zajęcia związane z informatyką.
Dzięki środkom z funduszy europejskich, mówiąc dziś o projekcie Centrum Mistrzostwa Informatycznego, mamy na myśli już nie tylko wizję, ale realne wdrożenie kompleksowej koncepcji wzmocnienia polskiej edukacji informatycznej ukierunkowanej na kształcenie uzdolnionych uczniów oraz rozwój kompetencji cyfrowych nauczycieli przy zaangażowaniu 5 najlepszych uczelni technicznych w kraju, jakimi są Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie oraz Politechniki Gdańska, Łódzka, Warszawska oraz Wrocławska. Jesteśmy przekonani, że wiedza zdobyta dzięki uczestnictwu w tym projekcie przyczyni się do wzmocnienia wśród uczniów chęci rozwoju zainteresowań z zakresu algorytmiki i programowania. Mamy nadzieję, że młodzież uczestnicząca w Centrum Mistrzostwa Informatycznego wykorzysta pozyskane umiejętności w zawodach informatycznych o zasięgu krajowym oraz międzynarodowym. W tym miejscu w imieniu Centrum Projektów Polska Cyfrowa dziękuję wszystkim partnerom projektu Centrum Mistrzostwa Informatycznego za pierwszy rok owocnej współpracy przy realizacji przedsięwzięcia. Natomiast wszystkich tegorocznych uczestników chciałabym powitać oraz życzyć powodzenia w drugiej już edycji Centrum Mistrzostwa Informatycznego.